Idziemy do Rebela. Wchodzimy, naciskamy trójkąt, a przy końcu gaz. I mamy skopiowane auto. To wystarczy tylko wyjść z wyścigu.
My vintage 93 TV totally kicked the bucket.
Kurwa. Jechanie jedną ręką to jest masakra. No już. Kurwa. Steruję kolanem. Kurwa. Ja. No.
What brings you in today?
Teraz najciekawsze, za ile go sprzedam. 240 tysięcy. I sprzedajemy. Dobra. To wszystko.